Witam na swoim kanale. Kolejny portret polityczny przedstawiam. Jest to osoba zagraniczna z Unii Europejskiej, von der Leyen. Jaka jest jej prawdziwa natura, którą ona ukrywa przed światem, von der Leyen, przewodnicząca Unii Europejskiej? Tak naprawdę to ona ma taki żal, jak gdyby do całej tej Unii, że tak krytykują ją i ona z tego powodu y, ma jak gdyby ograniczone działania i nie może się jakby wyrwać z tego, że wszystko opiera się na pieniądzach, na tym, że cały ten sojusz, wszystkie te działania, to one prowadzą, żeby mieć, a nie być. Czyli to działanie jest takie, że działa się dużo, robi się wszystko, żongluje jak gdyby tymi, tą całą Unią i tak naprawdę to nie potrafi jak gdyby otworzyć się tak na emocje, na taką uczuciową stronę, że ta rodzina jest wartościowa nie pod względem tylko fizycznego działania, ale też jako taka emocjonalna strona i tak naprawdę to skupia się na tym, że działa i działa jakby dla dobra tej całej Unii, ale niestety nie potrafi działać tak, jak gdyby otworzyć się na to, że kocha to, to co robi i że Unia też robi dobrze, ale niestety Ulka działa, działa na zasadzie takiej, że fizycznie tylko, czyli jest wszystko jest oparte na tym, żeby naciskać na pewne rzeczy, na układy, na takie rozwiązania i żeby budować. Ona ukrywa, że cała Unia oparta jest jak gdyby na takim materialnym, gospodarczym yy, działaniu i dobrobycie, skupiania swojej uwagi i takiej możliwości żonglowania tak wewnątrz jak gdyby Unii. Czyli ukrywa to, że to nie jest takie, taki sojusz na równych warunkach oparty i jej działanie jest na równych warunkach oparte, tylko dyktowane jest to, że to oni mają jak gdyby więcej do powiedzenia niż inne państwa i to ukrywa, że to nie ma wpływu na całą Unię, a tak naprawdę dotyczy tylko garstki tych, którzy są w tej Unii państw. Jakie są jej realne motywy działania? Czym się kieruje? Czy kieruje się strachem? Tak, ona kieruje się praktycznie strachem. Ukrywa to nawet, bo król kielichów to on ukrywa, że jest to taka, że ta stabilizacja się zachwieje, że nie potrafi, że wyjdzie to wszystko poza Unię, że ta Unia się jakby rozpadnie i te państwa będą tylko działały dla siebie, czyli kieruje się strachem w sensie takim, żeby nie rozpadło się to wszystko. Ona jak gdyby Ten strach kieruje taki, w takim, że opóźnia pewne rzeczy, które by się wcześniej zadziały, tylko ona tak jak gdyby opóźniała to i nie próbuje, tak na uczucia niby wchodzi i że to jest taka mm, fajna, tak się opiekuje tymi wszystkimi państwami, że tak dużo serca wlewa, ale tak naprawdę to jest raczej taki, takie opóźnianie tego wszystkiego, co się dzieje w Unii, bo boi się, że to wszystko się rozpadnie i wyjdzie jakby spoza kontroli Unii i tych państw, które tam kierują tą Unią. Czyli ma ten taki lęk, bo opiekunka to ona wie, ale też ona opóźnia pewne rzeczy, których by ona mogła działać. Tak naprawdę to ona sama nie ma zbyt wiele do powiedzenia, bo tam inni nią kierują i potrafią jej pogrozić, jeżeli coś zrobi nie tak, więc ona kieruje się strachem, bo musi innych słuchać, sama nie ma wiele do powiedzenia. Czy kieruje się swoim ego? Tu kieruje się swoim ego takim, że uważa się za taką kobietę, która dobrze sprawuje tam władzę, wie co robi i ona, że ma intuicję, że działa i że się tak opiekuje tymi państwami, a tak naprawdę to dba o siebie. Ta sytuacja jak się zmienia, to ona też zmienia swoją jakby pozycję i potrafi też zdradzić czy wisieć na sobie, czyli ma takie obawy, że jak to by się wszystko rozpadło, to i jej by się ten cały układ i to wszystko, co wokół niej się dzieje, by się jej zaburzyło, jak gdyby znikła z areny politycznej i przestała istnieć jako osoba rozpoznawalna. Czyli ma te swoje ego, żeby tam być, żeby zajmować te stanowisko i tak naprawdę to jest ciepła posadka dla niej. Czy kieruje się chciwością? Tak, kieruje się chciwością. Ona ma duże możliwości, czyli ale tu są też jej dobre i złe uczynki. To jest taka przesądzona sprawa u, u niej, czyli tam jednak te układy się zmieniają i taka do niej też ta, ten sentyment, ale jej pozycja jest jak gdyby stabilna i ona wie, że tam posiada te, te miejsce, zarabia tam pieniądze i że to jest stabilna, stała i taka chroniona jest jak gdyby, że nie ulegnie jakby zmianie jej pozycja i ta materialna, i ta stanowiskowa, czyli twardo tam stoi przy, przy swoim i nie jest jak gdyby skłonna do takich y, zmian, bo rycerz y, pentakli to on stoi na ziemi. On nie walczy, nie, nie biegnie, nie, nie wspina się tak jak rycerz buław czy rycerz mieczy, tylko stoi twardo na tym stanowisku i tu są pieniądze, tu się materia liczy. Ale też i praca, i taka y, cierpliwość jej też tutaj w, w tym jest, bym powiedziała, na Nowe możliwości. To może jest ona i tak zapatrzona w ten pieniądz jak ten paź, czyli że tak chce się piąć w tej hierarchii politycznej i w tym stanowisku, ale na razie to ma takie podrzędne stanowisko jako ten rycerz pentakli. Ona musi jeszcze dużo działać, dużo robić i cierpliwie jakby czekać na swoją odpowiedni moment w życiu, bo nie jest taka skłonna do jakichkolwiek zmian, więc twardo czasami trudno jest ją przekonać, bo twardo stoi przy swoim takiej pozycji. Jeśli można to nazwać chciwością, to powiedziałabym bardziej, że przy taką pracowitością, bo rycerz pentakli to jest właśnie pracowity, cierpliwy i tak dąży do, do celu. Czy jest ideowa? Ja bym powiedziała, że ona zmienia się. Ta jej, ta ona jest przy władzy, ma swoje jakieś tam marzenia i ma takie dobre momenty miała i próbowała coś zmieniać, ale też to jest na takiej zasadzie, że ona jak gdyby nie widzi możliwości, że to, co przeszła, jaką drogę przy tej władzy, to jest właściwie tylko takie szczęśliwe wspomnienie. Teraz pozostał jakby żal i w tym momencie jej jakby pozycja całkowicie się zmieniła i ona, słońce i śmierć, słońce mówi, że jej pozycja się zmienia, jeśli chodzi o jakieś poglądy. Ona tak się właściwie odcina od pewnych rzeczy i potem tworzy, czyli jej ideowość jest taka chwiejna, czyli raz fajnie stoi przy jakichś swoich tam sprawach, potem to gdzieś wszystko jakby niszczy się i potem musi na nowo budować swoją pozycję, czyli osiąga jakiś pułap w swoim życiu i potem to się jakoś gdzieś odwraca, czyli tak naprawdę to jest, dla mnie to ona jest bezideowa, bo śmierć to ona jest bezideowa, ona niszczy i potem odbudowuje coś nowego, czyli zmienna jest jej, zmienne są jej te poglądy w zależności od sytuacji. Jak jest spostrzegana naprawdę swoich tam tych wszystkich współpracowników, czyli wszystkie te państwa, które tam do tej Unii należą, jak ją spostrzegają. No i właśnie spostrzegają ją jako taką walczącą i taką zmieniającą, ale taką bezideową, to co wcześniej, że odcina się od wielu y, państw i tak naprawdę czasami porywa się za wysoko i nic się nie dzieje i wszystko zaczyna się od nowa, czyli tak odcina pewne rzeczy i pewne sytuacje, ale słońce tak naprawdę to jest y, super szczęście, więc ma w życiu szczęście, bo mówi, że może od nowa tworzyć można z nią pewne rzeczy, czyli y, niszczy, działa i potem zmienia się, I znowuż walczy, i znowuż coś tam osiąga. Czyli tak jest różnorako spostrzegana. Dla jednych jest jako super, dla innych jest jako, że coś tam się niszczy bezpowrotnie i już nie ma żadnych możliwości, żeby doszło do jakiejkolwiek ugody. Czy wzbudza szacunek dla ogółu państw europejskich, wspólnoty tej należącej? Te karty mówią szacunek. No, szacunek to jest wtedy, jeżeli na szacunek trzeba sobie zapracować, można powiedzieć. Czyli ona jak gdyby tak walczy niby o tym, ma wizje różne, ale to są przesądzone wszystkie sprawy. Ona ma wiedzę i przeszłość ma, bo ta buława mówi o przeszłości. Tutaj ta karta, czyli sąd, mówi o jej dobrych uczynkach i o złych uczynkach, czyli ona ma jakieś za sobą przeszłość i to taką dosyć mocną i spogląda jak gdyby w, w przyszłość, czyli wlewa taki mają do niej, ona jednak dochodzi w pewnych momentach do takiej ściany, czyli najpierw walczy o coś, potem jak gdyby pokonana zostaje i odchodzi w przyszłość i trudno jest jej jak gdyby się pozbierać, czyli ciężko musi pracować i ciężko jej zdobyć jak gdyby zaufanie i szacunek całego tego grona tych państw, które należą do Unii Europejskiej, czyli nie jest to tak, że raz jest na takiej przegranej pozycji, jest postrzegana jako, że nic nie potrafi ugrać, a drugi raz jest, że po prostu czuje się, że musi jakby dyplomatycznie rozwiązać pewne rzeczy i prze, przełknąć to, że coś jest nie tak i jakby na nowo budować coś, czego nie wie, bo szóstka mieczy to ona właśnie mówi o takim, że w przyszłość jakby idzie i zostawia te różne sytuacje, czyli mm, można powiedzieć, że nie boi się jak gdyby budować nowych jakichś relacji. Czy wzbudza lęk? No i znów ta karta, przecież potasowałam, czyli ona tak, i tu jest taki lęk jest, bo te dwie karty mówią, że nie ma nadziei. Ona walczy, walczy i to z taką y, zaciekłością i ta królowa buław, to ona jest dyplomatką, jest dobrą aktorką i ona ma cały czas nadzieję, że coś jest w stanie wywalczyć, czyli wzbudza lęk, że jest waleczna i że jest odważna i że potrafi postawić na swoim, jeśli tego zechce, bo król mieczy to on tak naprawdę dyktuje swoje warunki, czyli trzyma się twardo jakichś swoich zasad i swoich takich korzeni. Więc jeśli ma te korzenie danego państwa, to na pewno dla nich działa na ich korzyść. Czy jest szczera wobec państw tych europejskich, bo to należących do Unii. I powiedziała, że jest szczera. Nie, nie. Ona tak naprawdę to... Yy, państwa też nie widzą w niej, że ona tak działa i tak sobie pewne rzeczy to tak yy, osacza jak gdyby państwa, ale też nie ma jakiejś takiej krytyki, czyli uważają, że ona nie słucha tak naprawdę krytyki, nie słucha zagrożeń i też ona mm, osacza jakby te państwa i tak żongluje swoimi możliwościami, jakie, jakie ma, i będąc przy tej władzy, którą posiada, i robi to, tak bym powiedziała, nieumiejętnie. Czyli ma taką siłę, że próbuje wpływać na pewne rzeczy, ale tak naprawdę za dużo nie ma do powiedzenia i za dużo nie ma tam szczerości, bo diabeł to nie jest szczera y, osoba i jeszcze głupiec to jest taki, że czasami naprawdę nie słucha tego, co do niej mówią państwa y, europejskie, które należą do Unii, bo ona jak gdyby nie jest świadoma tego, że to może być nieodpowiedni kierunek, w którym ona idzie, ale ona tego nie zauważa, bo głupiec nie zauważa swoich przeszkód, ani krytyki, ani nie słucha nikogo. Czyli tworzy jakby taką beztroską podróż przez te państwa, że tak można nazwać to. Jak widziana jest przez całą Unię Europejską, przez te wszystkie państwa, które należą do Unii, jak ją w rzeczywistości widzą inne państwa. No. Tak ją widzą, że wynie, wyniesiona została jak gdyby na tron, tu jest ta królowa, ma możliwości ustanawiania jakichś tam reguł, praw, ale tak według własnych zasad. Ona z tym walczy, jak gdyby, bo ci te, państ, te państwa wszystkie, które ją wyniosły ku tej, tej szóstce, a siódemka to jest, że każdy chce coś dla ciebie uskubać, tak? I ona tak naprawdę to się zamyka. I tylko ją interesuje jak gdyby ta materialna strona. Kompletnie nie zauważa, że jeszcze potrzeba innych możliwości i innych środków i tutaj doszukuje się tak naprawdę, że ta, oskubać tylko chcą jakby tą Unię i że większość państw to tak, tak żeby, że czują się jakby byli wyrzucani poza Unię. Czyli zamyka się Unia jak gdyby na biedę i na potrzeby y, wszystkich pa- państw europejskich, tylko takie grupki y, rządzą i oni właściwie rozdają karty i komu ile dać, kogo wyrzucić poza nawias i jak kogo traktować. To wszystko zależy od tej pozycji, jaką posiadają, posiada i tak ona jest też spostrzegana jako ta główna w Unii i cała Unia. Jakie są jej takie złe cechy, można powiedzieć? Takie złe jej cechy to jest to, że ona dyktuje, bo yy, piątka Arkan Wielkich to jest kapłan, papieżyca, nieważne, wiara. Czyli to jest osoba, która jest jak gdyby mm, takim mentorem i to jest jej taka, że ona nie da sobie powiedzieć, że ona coś robi źle, że ona wie najlepiej, jak to ma wyglądać i jak powinna działać i co jest w życiu y, ważne, czyli tu pieniądze, gospodarka odcinają się jak gdyby od tych emocji, czyli kompletnie nie są brane jak gdyby indywidualnie te państwa, że jeszcze mają inne potrzeby, nie tylko liczą się te materialne, liczą się jeszcze duchowe, liczą się korzenie, liczą, liczy się tradycja, liczy się państwo, liczy się suwerenność, tu nie ma czegoś takiego. Czyli to są takie cechy, że się od, jak gdyby walczy z tą y, niezależnością tych państw, naciska się na nie i ogranicza się y, te, y, te działania tych państw jako suwerennych, więc tu się zamyka y, na taką odrębność jak gdyby i to jest taki koszmar tak naprawdę dla y, innych państw i to jest taka cecha, że niedobrze, że nie, nieprzespane y, noce i różne takie traumy, y, które osaczają jak gdyby te państwa i tylko liczy się rzeczywistość gospodarcza Unii i jej stan dobrobytu. Jakie cechy ukrywa? Czyli ukrywa tak naprawdę to, że ona nie panuje jakby na, nad tymi, całą tą Unią. Czyli ona też tak naprawdę to ukrywa to, że ona nie ma ruchu. Ona ma ograniczenia, które nie pozwalają jej jak gdyby skupić się na innych sprawach niż gospodarka, niż gromadzenie. Uczucia odchodzą jakby dalej. W tej kwestii nie ma żadnych jakichś takich spraw, ale też ukrywa to, że nic nie jest w stanie w tym kierunku zrobić, czyli że ma związane jakby nogi, ale może, ale nie chce nic w tym kierunku robić. Jaki ma konflikt taki wewnętrzny? No. Ona wie, że taki jej konflikt wewnętrzny to jest tak, że ma niby siłę, ma pozycję, do, ale odwraca się tak naprawdę od niej wiele sytuacji. Ona nie chce na to patrzeć, że coś tego, odcina się od tego, potem wie, że ma żal, że fizycznie nic nie jest w stanie zrobić, bo to wszystko i tak zostanie w pewien sposób um, uśmiercone, od nowa musi zacząć być budowane i tak naprawdę to jest jej taki konflikt, czy o swoim szczęściu myśleć i o swojej po pozycji, czy walczyć z tymi demonami, które y, w niej są. I tak naprawdę to jest taki konflikt, że ona potem musi wszystko jak gdyby od nowa budować, bo praktycznie jest to wszystko y, zniwelowane, nic tak naprawdę nie jest tworzone tak długofalowo, tylko się tam zmienia. A pozycja nawet tych państw w tej najważniejsze cechy pozytywne, które tam mają, wpływają na jej działania w Unii. No, on, jej pozytywną cechą to jest to, że ona po prostu ma jakieś ciągle nowe pomysły i że nie stoi twardo przy jakichś tam swoich zasadach, tylko wie, że musi w pewnych rzeczach robić ustępstwa, zmieniać się i też taką jej cechą pozytywną i, i, i tak działa, że ona tak naprawdę mm, nie ogranicza jakby się tylko do tych spraw, że mieć, tylko też, że trzeba być jeszcze w tych, w tych kręgach i trzeba popatrzeć też, żeby nie budować takiego muru między tymi państwami poszczególnymi i stara się jak gdyby to tak łagodzić i tak w, w różnych kierunkach, żeby to nie było aż tak zbyt drastyczne dla poszczególnych państw, więc potrafi się zmieniać i potrafi dostrzec pewne rzeczy, które są jak gdyby uciskiem dla tych państw. Jakie są jej najważniejsze cechy negatywne, które właściwie wpływają też na jej. Jej takie negatywne cechy to jest to, że ona tak działa i tak jej ciężko i, i w sumie mm, tak rycerz kielichów to on jest zaborczy i on tak w jednym kierunku, tak osacza i tak ciężko jest jak gdyby się wydobyć spod jej takiego, spod jego władania. Ale też wlewa wiele serca i tak w takie swoje te działanie i ma taką wizję jakby tego, że trzeba działać, ale to też jest takie mściwe i to nie jest takie, że jednostronne, czyli ona działa tak y, zaciekle o takie swoje tak naprawdę cele i o cele tych państw, które mają najwięcej do powiedzenia i które dają jak gdyby przyszłość Unii, a resztę się nie liczy, liczą ci się silniejsi, ci co wywalczą coś dla siebie. Jakie siły zewnętrzne, takie jawne, czyli media, te wszystkie państwa, różne pieniądze, wpływowi ludzie mają na, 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 na te działania, decyzje polityczne, jak gdyby Unii i tej von der Leyen. Ograniczają je i państwa, i Kościół, i sądy, i pieniądze, i tak naprawdę media. To wszystko ma wpływ na jej działania i na to, że ona musi wiele takich przejść transformacji i odmian, ale to jest wszystko jej sądzone i zostanie to osądzone, bo ta karta mówi o dobrych i o złych uczynkach i musi nastąpić odnowienie i zmiana w jej życiu, bo zbyt wiele ma wpływu na działanie polityczne, czyli wszystkie właściwie te media i obce państwa, i korporacje, i pieniądze, i wpływowi ludzie, i, i, bo wiara to jest wpływowa, to jest nawet Kościół, można powiedzieć, czyli papież.
Jak będzie wyglądała jej przyszłość polityczna w Unii? Siebie da, o, i w pewnym momencie zostanie jak gdyby zraniona i osamotniona, tak naprawdę odejdzie jak gdyby w takie zapomnienie i zostanie sama. Tym polityczna przyszłość jest jej starość, ból i samotność. Chyba ostatnie jej. Jaka jest jej karma, czy ją przepracowuje? No, działa. No, właściwie to bym powiedziała, że jej karmą ona musi zacząć jak gdyby być mniej, zacząć działać, widzieć musi. Przepracowuje tą swoją karmę, bo ta karta mówi o tym, że różne miała wizje, dużo się dzieje w jej, w jej życiu. Ona już właściwie jest zmęczona i tak próbuje jak gdyby stworzyć nowy, nowy swój wizerunek i go tworzy i w pewnym momencie jakby dojdzie do takiego spełnienia i przepracowania, czyli musi zacząć działać, bardziej ukierunkować się uczuciowo i pójść w tą stronę taką, żeby ten nie ograniczać jak gdyby suwerenności państw, czyli po prostu dać im jak gdyby większą władzę do tego, żeby mogli samodzielnie działać w swoich kwestiach jako państwa. Czego powinna się nauczyć w tym życiu? W tym życiu powinna się nauczyć tego, że musi zacząć przemyśleć swoje decyzje poprzednie i zobaczyć, co było nieświadome jej, czego nie dostrzegła, w jakim kierunku poszła i co spowodowało, że to trudno jej było jakby od tych takich, takiego osaczania, od takiego zniewolenia y, tych wszystkich y, państw, że nie można ich było tak bezkrytycznie i bez dostrzegania, że im suwerenność jest potrzebna, że nie można te państwa tak osaczać, ograniczać, tak ciężko jej było jakby się dogadać w tych kwestiach suwerenności, w jednym takim celu. Musi nauczyć się, że to jest jeden cel y, tych państw, że każdy chce działać jakby we własnych ramach prawa, a nie można ich ograniczać, osaczać i jakby zniewalać, bo diabeł to jest zniewolenie, to jest zło, to jest nałóg. Jakie jest jej przesłanie życiowe? No, jej przesłanie życiowe jest takie, że też możesz wylądować kiedyś poza tym y, statusem, który posiadasz, że materia, chciwość i jak gdyby tylko spostrzeganie pod kątem gospodarczym, materialnym, finansowym i tylko o pieniądzach i o pieniądzach nie można ograniczać się tylko do pieniędzy, bo materialna mm, chciwość, materialne jakby zamykanie się na inne możliwości walki i prowadzi też do zniszczenia i że trzeba jednak tą duchową stronę emocjonalną na miłość też się otworzyć, bo musi być równowaga. Nie może być tak, żeby Skupiać się tylko na tej materii, bo wtedy stajesz się żebrakiem emocjonalnym i tak naprawdę wszystko się niszczy, nic nie trwa wiecznie i musi się na, nauczyć jak gdyby odbudowywać na nowo wszystkie wartości, jakie są, czyli zrównoważyć wszystko, i umysł, i ciało, i intuicję, i duszę, czyli równowagę trzeba wnosić w swoje życie, bo inaczej to stajesz się jak gdyby takim żebrakiem wtedy emocjonalnym i dopiero dostrzegasz dobro, że niematerialne się liczy, jak znajdziesz się na bruku. Tyle o Urszuli von der Leyen, przewodniczącej Unii Europejskiej. Także żegnam Was cieplutko i do usłyszenia w kolejnym portrecie politycznym.